Recepta na szczęście, a raczej co robić, żeby nie być nieszczęśliwym. Słyszałem kiedyś takie powiedzenie szczęście mnie mija, bo tylko mnie mija. Receptą na szczęście jest bycie dla innych, miłość. Dzisiaj po wyjściu Judasza z Wieczernika Jezus mówi daje wam przykazanie nowe, żebyście się wzajemnie miłowali. Pierwsza msza święta jest organicznie związana z miłością. Jezus tego nie rozdziela. Na pierwszej mszy świętej Jezus myje nogi apostołom. Ten symboliczny sposób pokazuje, że Eucharystia musi być związana z miłością. Jest takie kapitalne wspomnienie arcybiskupa Fultona Shina. Mówi, że w czasie jednej z mszy świętych Mały ministrant podchodzi do księdza, niesie dwie ampułki, usługuje dom przy świętej, ampułka z winem, ampułka z wodą, i nagle jedna z ampułek wysuwa mu się z rąk, spada na posadzkę, rozbija się w drobne kawałki. Zdenerwowany, wściekły ksiądz mówi: Weź to, pozbieraj i uciekaj, zepsułeś mi ampułkę. Chłopczyk odszedł od ołtarza i już nigdy nie wrócił. A tym chłopcem był późniejszy pierwszy sekretarz partii i przywódca komunistycznej Jugosławii, Józef Brostito. Arcybiskup Szyny mówi, a teraz druga historia. Tym razem msza była w katedrze. Sprawował ją jeden z arcybiskupów. Mały chłopczyk niesie ampułki. Przepiękne, kryształowe, zabytkowe ampułki. I nagle jedna z ampułek spada na ziemię. Kryształ rozpryskuje się na drobne szkiełka. Chłopczyk nie może zapomnieć tego huku. Dla niego ten huk był jak wybuch bomby atomowej. Chłopczyk ze łzami w oczach, przestraszony, przerażony, klęka, żeby pozbierać kawałki rozbitego szkła, i arcybiskup klęka razem z nim. Pomaga mu zbierać te ampułki. Te szkiełka rozbitej ampułki, kiedy klęczą pod ołtarzem. Jeden i drugi arcybiskup mówi: Słuchaj, a może ty w przyszłości zostaniesz księdzem? I ta myśl kiełkowała w sercu tego chłopca: Został księdzem. I arcybiskup przyn kończy to, to słowo, mówiąc: Tym chłopcem jestem ja. To jest moja historia. Moi kochani, popatrzcie: Miłość bliźniego może zmienić człowieka. W tej samej sytuacji można postąpić na dwa różne sposoby, ale nie ma porównania. Spojrzenie z miłością. Ile razy w Ewangelii czytamy, że Jezus spojrzał na kogoś z miłością? Jest taki mit grecki o Pygmalionie. Pygmalion to był król Cypru. Bardzo chciał mieć swoją towarzyszkę życia, ale jego oczekiwania były wygórowane. Nikt nie mógł sprostać. Jego wymaganiom, dlatego postanowił stworzyć posąg kobiety, kobie, posąg kobiety z kości słoniowej. Ten posąg, ta rzeźba była tak piękna, że się w niej zakochał i zaczął obdarzać ten kamienny, ten posąg z kości, zaczął obdarzać miłością. Zaczął traktować ten posąg, jakby był żywym człowiekiem. Zobaczyła to bogini Afrodyta i ożywiła tą alabastrową rzeźbę. Moi kochani, to jest oczywiście mit, bajka, ale mity greckie mają drugie dno. Ten mit mówi o tym, że miłość potrafi wskrzesić życie, miłość potrafi podnieść, miłość potrafi obudzić w człowieku nowe życie, obudzić dobro. Moi kochani, Jezus Swoją miłością, kiedy się z nim spotykamy, właśnie czyni to z nami, czyni to w naszym życiu. Nieraz mamy trudność z kochaniem. Zwłaszcza jeżeli bliźni, mówiąc ogólnie, kolokwialnie, nie jest łatwy. Mamy takich ludzi. Cliff Stepens Lewis, autor słynnych opowieści Znarni, mówi tak. Jeśli masz kłopoty i czujesz, że nie kochasz jakiegoś człowieka. To zacznij postępować wobec niego tak, jakbyś go kochał. I zobaczysz, że miłość przyjdzie sama. To jest niesamowite to jest kapitalna recepta. Czyny miłości sprawiają, że emocje i nasze odczucia nagle nadążą za tym, i będziemy w pełni kochać człowieka. Warto tego spróbować. Szczęście mnie mija, bo tylko mnie mi ja. Odrzućmy taki styl życia i wsłuchajmy się w zachętę Pana Jezusa, skorzystajmy z Jego świadectwa. Daje nam nowe przykazanie. Warto je przyjąć. Ono może zmienić w naszym życiu naprawdę bardzo wiele. My tu o miłości, a Ksiądz Mateusz z księdzem Piotrem o zabijaniu. Piąte przykazanie Boże wydaje nam się tak zrozumiałe. Tymczasem nie musisz. Zabić fizycznie, żeby coś w człowieku umarło. O tym i o wielu innych rzeczach związanych z Piątym Przykazaniem rozmawiają nasi dwaj księża z podcastu Dopowiedzenia. Warto posłuchać tym razem również ich dopowiedzeń, zwłaszcza w tym czasie, kiedy niedaleko nas tak wielu ludzi ginie i to przykazanie jest łamane na niewyobrażalną skalę.